Hej, cześć, witajcie w ten piękny kwietniowy wieczór. No jeszcze piękny, pogoda ma się zmienić w weekend, ale to nie będzie na długo. Przemek Grabowski w R M F Max. Startujemy wieczór od pierwszej dziesiątki listy Hop Bands, a na dziesiątym taka petarda. David Guetta w mega formie śpiewa ponownie Sia, Beautiful People.
R M F Max.
Hity na maksa.
Obrazili, że tak długo muszą czekać na debiut w zestawieniu. Ekipa Good Neighbors w numerze Ripple. Na razie poczekalnia listy Hop Bands. Głosujecie na R M F max kropka p l. Teraz Dennis Lloyd. Tak naprawdę nazywa się Nir Tibor. To jego prawdziwe imię i nazwisko. Nir Tibora Dennis Lloyd to taki artystyczny pseudonim, który wybrał, żeby brzmiał, wiecie, bardziej międzynarodowo i żeby łatwiej zapadał w pamięć. No chyba się udało. Macie go na dziewiątym Mad World.
Sponsorem programu Hop Benz jest Wolt, dostawca jedzenia i zakupów.
Sponsorem listy Hop Benz jest właściciel sklepu z oponami oponeo kropka p l.
Nine. Numer dziewięć. R M F Max.
Hity na maksa.
Numer osiem.
Zanim spadnie ten deszcz.
Kuban Mrozu Faust tak na poważnie. Dzisiaj ósemka w czwartek na liście Hop Benz. Teraz nowość w R M F Max od Shouse, dwójka przyjaciół z Australii w numerze Call My Name, ale chciałbym rozwiązać też zagadkę ich nazwy. Dlaczego akurat Shouse? Właśnie ta nazwa pochodzi od Shed i House, bo ich studio mieściło się w szopie, czyli shed, na tyłach jednego z domów, czyli house. No i tak powstało hasło From the shed to the world. Shed i house to Shouse. Call My Name.
Numer siedem.
Afrohouse'y tańczy się najczęściej nie późno wieczorem, nie w nocy, ale nawet po śniadaniu, po obiedzie i po kolacji, na dziennych imprezach, na przykład na plaży. No i mistrzem tego gatunku jest Zerb, po sukcesie Muwaki, nowość Location, Zerb, Ty Dolla Sign i Wiz Khalifa. Dzisiaj siódemka na liście Hop Benz fanów klubowego bitu. Zapraszam na R M F max kropka p l, bo można się wmiksować także dzisiaj wieczorem na Sunrise dwa tysiące dwadzieścia pięć. Kto chce bilety od Graby? Zostańcie z R M F Max. Za chwilę wracamy do odliczenia. Będzie D J Dom Dola i jego nowość Dreamin'.
Hity na maksa.
Ogłoszenie nadawcy.
Żeby zacząć dzień uśmiechem, włącz R M F Max.
Jeff Bezos, właściciel Amazona, jeden z najbogatszych ludzi na świecie, Chce kupić TikToka, amerykańskiego TikToka.
Jeff Bezos, yeah. A. No, dziwnie ci Amerykanie, powiem ci, Asia, no oni nie wiedzą, że y, TikTok jest za darmo.
Żeby mieć taką radość już od rana, włącz R M F Max. Wstawaj, nie udawaj, już jutro od szóstej trzydzieści.
Ogłoszenie nadawcy.
Sponsorem programu Hop Benz jest Wolt, dostawca jedzenia i zakupów.
Sponsorem listy Hop Benz jest właściciel sklepu z oponami oponeo kropka p l.
Reklama.
Świeżo tutaj jest, wybór tutaj jest, tanio tutaj jest, Stokrotka.
Boczek wieprzowy bez żeber. Cena sprzed obniżki dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Teraz z aplikacją tylko jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Przy zakupach za minimum dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. A papier toaletowy Foxy Jedwab osiem rolek. Drugie opakowanie gratis. Tak, drugie opakowanie gratis.
Tanio tutaj jest, Stokrotka.
Więcej ulubionych bohaterów z filmów i seriali niż się spodziewasz. Sprawdź już dziś nasz szeroki asortyment artykułów z motywami Super Mario, Garfielda, Hello Kitty, Toma i Jerry'ego i wiele więcej. Na przykład t-shirty od siedemnastu złotych. Teraz także na kik kropka p l. Kik. Więcej niż się spodziewasz.
Co łączy łazika marsjańskiego, pierwszą na świecie płatność spojrzeniem, ultraszybkie ładowarki samochodów elektrycznych, satelity, które widzą zawsze, niezależnie od pogody, rewolucję w płatnościach mobilnych i zaawansowane modele A I generujące głosy w trzydziestu dwóch językach. Zrobiliśmy to wszystko w Polsce. Odkryj więcej na stronie we did it in Poland kropka e u i zachwyć się tym, co polskie. Za tę odsłonę kampanii dziękujemy Orlen, Blik i Mastercard.
W Biedronce w ten piątek i sobotę piwa w puszkach pięćset mililitrów, Żywiec Jasne lub Żywiec zero procent, sześć plus sześć gratis z kartą Moja Biedronka. Limit dzienny dwadzieścia cztery puszki, maksymalnie dwanaście gratis na kartę. Biedronka.
Jak kawa, to espresso. Jak lody, to pistachio. Jak Italia, to dolce vita.
A jak konto, to z premią. Dlatego otwórz konto w Credit Agricole. Zyskaj bardzo słodką premię, nawet siedemset siedemdziesiąt siedem złotych i ciesz się swoim Dolce Vita. Bank Credit Agricole.
Z promocji skorzystasz w naszych placówkach i przez C A dwadzieścia cztery Mobile do trzydziestego kwietnia tego roku. Dotyczy konta dla Ciebie lub konta V I P. Możesz dostać do siedmiuset siedemdziesięciu siedmiu złotych premii w ciągu dwudziestu jeden miesięcy. W każdym miesiącu zrób dziesięć transakcji. Szczegóły, dodatkowe warunki i wyłączenia są w regulaminie na stronie banku i w aplikacji. Credit Agricole Bank Polska S A.
Żeby wiedzieć,
Kto trafił, jaki był wynik.
Kto wygrał,
Włącz R M F Max. Żeby wiedzieć wszystko o sporcie, sprawdź Flash sportowy w R M F Max.
Sponsorem Flesza sportowego jest właściciel marki Grupa P S B i P S B Profi, oferujący klej montażowy Fix Kwadrat Turbo G T Tytan Professional.
W browarni Lidla z kuponem Lidl Plus tylko w piątek żubr pięćset mililitrów, osiem puszek plus osiem gratis. A tylko w sobotę Perlenbacher Pils pięćset mililitrów, dziewięć butelek plus dziewięć gratis. Szczegóły w aplikacji Lidl Plus. Alkohol tylko dla pełnoletnich.
Marian, A ta nasza nowa lodówka taka cicha i prądu mało zużywa.
a? Prawda, Barbara?
No.
A kto ją przywiózł, wniósł i podłączył, no?
Panowie z Media Expert.
No.
I jeszcze tego starego rupiecia zabrali.
Wygodnie i za darmo.
No.
Teraz w Media Expert nowy sprzęt przywozimy do Twojego domu, wnosimy, podłączamy, a jeśli trzeba, stary sprzęt odbieramy za darmo. Więcej w sklepach i na media expert kropka p l. Radiowóz. Podcast, który zaprasza na niezapomnianą przejażdżkę. Gwiazdy zdradzają w nim swoje motoryzacyjne sekrety i anegdoty zza kierownicy. Radiowóz startuje co wtorek o szesnastej na YouTube, R M F On i innych platformach podcastowych. Wsiadajcie i zapnijcie pasy.
Dziękuję, Basiu, za wspólny spacer. A teraz czas na szklankę Litorsal Senior i właściwe nawodnienie organizmu.
Mm, przecież nie ma upałów.
Trzeba dbać o nawodnienie organizmu przez cały rok. Suplement diety Litorsal Senior nie tylko nawadnia, ale także dzięki zawartości głogu i potasu wspiera pracę serca, krążenie oraz pomaga w utrzymaniu prawidłowego ciśnienia.
Litorsal Senior?
Tak, na nawodnienie i prawidłowe krążenie.
Teraz nowość. Litorsal Senior Plus dla diabetyków. Zdrovit.
I po reklamie.
To jest R M F Max. Hity, które się liczą.
A jak polecę w dół, ty mnie miła ratuj, ty mnie miła ratuj, ty mnie miła ratuj.
Mają śmiesznych prowadzących.
Ci prowadzący są mega pozytywni.
Prowadzący są super.
To jest R M F Max. Hity na maksa.
R M F Max. Częstochowa sto dwa i sześć F M.
Numer sześć.
So True, brawo dla niej Gracie Abrams wśród najlepszych w czwartek szóstka na liście Hop Bands. Teraz w R M F Max świeże klubowe bity, D J Dom Dola, polecam wam jego sety, jego bity. W jednym z wywiadów Dom przyznał, że kocha słuchać dziwnych dźwięków sprzętów A G D, a stukot zmywarki inspirował go przy robieniu bitów. No to posłuchajmy, może słuchać tam trochę zmywarki, trzeba zrobić głośniej. Nie wiem, może jest to pralka albo suszarka. Dom Dola i jego Dreamin', lecimy z bitem.
Hity na maksa.
Piątka na liście Hop Bands, Felipe Kinel w kolejnym hicie. Kolejny w ich dorobku i na pewno nie ostatni. Sprawdzam, co ciekawego mamy w kwietniu w poczekalni. Roxy, jaka Roxy? No nasza Roxy Węgiel wraca. Roxy i two K Baby. Czy Roxy tak po angielsku miałaby szansę za granicą? No chyba tak. Zakochała się w takich soczystych Każdego dnia coraz lepiej, coraz wyżej. Taki country Calvin Harris śpiewający osobiście w numerze Smoke the Pain Away to dzisiaj już czwórka. Otwieramy pierwszą trójkę listy Hop Bands, a tutaj R H A B. Wiecie, że jego znajomi wysyłają mu najdziwniejsze dźwięki typu alarm w windzie, szczekający pies albo klakson z Bangkoku, a R H A B potrafi z tego zrobić intro na przykład do swojego seta. Kolejny magik. R H A B, a wokalnie dla niego Michael Patrick Kelly i Shaggy. Rebellion.
Numer dwa.
Więc jego nowy beat Don't Wake Me Up, aż się boję pomyśleć, co będzie, kiedy James Hype spotka się gdzieś na backstage'u jednego z festiwali z deadmau five'em, który ostatnio się z niego tak e, trochę wyśmiewał na festiwalu Ultra, nawet naśladował e, Jamesa, który rzeczywiście jest bardzo energetyczny za konsoletą. Niektórzy twierdzą, że e, za bardzo. Chyba dobrze. James czeka na wasze głosy pod R M F max kropka p l. Na trzecim R H A B Rebellion. Dwójka już tak wysoko. Enrique Iglesias i Pitbull Tamo Bien, a na miejsce pierwsze wraca P Z. Dom nad wodą.
One.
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 Numer jeden.
Lukam sobie tu.
Którzy puszczają sobie ten numer na dobranoc, tak żeby dobrze zasnąć, ale jeszcze nie śpimy. P Z jeden na liście Hop Bands. Zostańcie z R M F Max, będą nowe bity i do wzięcia bilety na festiwal Sunrise. Teraz sprawdzamy, gdzie jeszcze warto wyjść.